Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Pola Bełtowska, która rozpoczyna ten etap zimy, który wiąże się ze Stanami Zjednoczonymi, z Lake Placid. Najpierw duża skocznia, Puchar Świata, a następnie Mistrzostwa Świata Juniorów, skocznia normalna. Trochę tego czasu tutaj spędzisz.
No tak, obóz się zapowiada naprawdę długi. Jest drugi dzień, a no czuć, że jeszcze sporo zostało.
Sporo zostało, ale też sporo sportowej roboty do wykonania. Moje pierwsze pytanie jest takie, jak minęła Ci ta długa podróż i zmiana czasu kolejna tej zimy, no bo niedawno byłyście w Japonii, potem Europa, no a teraz Ameryka Północna.
No to jeśli chodzi o zmianę czasu, to jest naprawdę okej. Dużo lepiej mi się przestawiło niż jak byliśmy w Japonii, więc zapowiada się dobrze. <laughs>
Willingen, to były zawody ważne dla Ciebie. Pierwszy mikst w karierze. Długo analizowałaś, myślałaś, czy zostawiłaś to w Niemczech i jedziesz dalej?
Po rozmowie z trenerami zostawiłam to. Tam to, co było, no to było, ale już nie idzie za mną. No i teraz mam nadzieję, że w końcu jakoś inaczej będzie tutaj.
I ten początek Pucharu Świata w Lake Placid na to wskazuje, no bo serie treningowe to były dwa razy miejsca w 30, miejsca ok, a jak same skoki?
No to byłam zaskoczona, bo naprawdę były okej, takie jak na pierwszy raz tutaj i na pierwszy raz na tej skoczni, no to były takie nieprzekombinowane. No ale w kwalifikacji no to już trochę stresik, no i już było widać też po odległości, że coś nie zagrało.
Jest awans do zawodów, można walczyć. Sama ta skocznia, jaka ona jest? Wizualnie trochę Lahti, taka wieża wybita ponad całą okolicę, a z twoich odczuć?
Skocznia jest całkiem okej, teraz na nią patrzę, więc wygląda okej. Ja mam lekki lęk wysokości, ale tego nie czuć tam na górze. <laughs>
Okej, a ta skocznia jest podobna do jakiejkolwiek, czy coś nowego w twojej karierze?
Czy podobna? Kurde, nie wiem, ale całkiem inna niż teraz, co skakałam.
Niektórzy mówią, że to trochę tak jak ta nowa Wisła Malinka. Widzisz tutaj podobieństwa w samym locie, czy tutaj trzeba lepszą formę przywieźć, żeby takie porównania wysnuwać?
Czy może troszkę jest podobna, ale na pewno wybieg jest dużo lepszy.
Te Mistrzostwa Świata Juniorów, które w przyszłym tygodniu się rozpoczną, dla Ciebie to jest impreza docelowa czy jeden start z wielu?
To jest impreza celowa na pewno. Myślę, że ten start to jest taki no najważniejszy moim zdaniem. Tak tutaj ogólnie.
No ale przez całą zimę mierzysz się z wieloma juniorkami. Jak Ty postrzegasz te Mistrzostwa Świata Juniorów? O co chcesz tam realnie walczyć?
No chcę walczyć no jak najwyżej oczywiście, ale nie jestem w stanie powiedzieć stricte, które miejsce.
Okej, powodzenia w takim razie w Stanach Zjednoczonych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.